Uczestnictwo dziecka we mszy świętej od właściwie maleńkości, wtedy kiedy ono ledwo zaczyna kojarzyć, jest takim uczestnictwem, w którym ono odbiera to, co jest w stanie odebrać. Oczywiście to się rozwija z biegiem czasu i jeżeli dziecko uczestniczy regularnie z rodzicami, widzi, jak rodzice się zachowują, to jego przeżywanie mszy świętej jest coraz to bardziej pełne. I zdarza się czasami, zresztą również i z naszego doświadczenia rodzinnego mamy takie doświadczenia, bo wszystkie nasze córki uczestniczyły właśnie w pierwszej Komunii Świętej, tej wczesnej, mając 6 lat. I to dla nas była olbrzymia wartość, dlatego że odbieramy to jako niesamowitą pomoc w wychowaniu tych dzieci. Zupełnie nie wyobrażam sobie, jakby tego nie było. Natomiast w momencie, kiedy taka pomoc była, taka właśnie pomoc wyraźnie duchowa od tych 6 lat, zupełnie inaczej z tymi dziećmi można było rozmawiać na tematy religijne, po prostu kształtować ich postawę. I ponieważ w tych przygotowaniu ono jest bardzo jednoznacznie obwarowane i myślę, że bardzo dobrze, że tak jest, że to przygotowanie nie dotyczy tylko dziecka, tylko dotyczy rodziców. To jest bardzo istotny czynnik. Rodzice również uczestniczą w tym przygotowaniu. Dziecko nie zawsze jeszcze wtedy nie potrafi pisać, w wielu przypadkach dopiero uczy się pierwszych zdolności czytania i tak dalej. I dlatego z rodzicami to wszystko jest. I tutaj moim zdaniem jest jedno jedyne kryterium, nie jest to mój wymysł, to jest raczej zapożyczone od pani katechetki, która przygotowywała nasze córki, że dziecko jest przygotowane do wczesnej komunii wtedy, kiedy potrafi uświadomić sobie, że przyjmuje kochającego Boga do siebie. Czyli mówiąc jeszcze prościej, małe dziecko w kontakcie z rodziną, z rodzicami, z rodzeństwem uczy się kochać. Jeżeli potrafi przenieść tą miłość również na Pana Jezusa, który dla niej jest kimś osobowym, jest Bogiem, dobrym Bogiem, który się troszczy o to dziecko, to to jest element kryterium, kiedy dziecko jest przygotowane do przyjęcia wczesnej komunii. I myślę, że to jest bardzo ważne kryterium, bo tu nie chodzi ani o intelektualne zdolności, chociaż tego się też pilnuje, dziecko musi tam podstawowe rzeczy znać, ale to rozróżnienie. Ja pamiętam nawet takie momenty, kiedy pani katechetka robiła nawet takie bardzo, no powiedziałbym, jednoznaczne doświadczenie. Pokazywała dziecku komunikant mały i pokazywała dużą hostię i pytała, co to jest i co to jest. Chodziło o to, żeby dzieci rozumiały, że to cały czas jest tylko chleb.
Dopiero we mszy świętej zarówno ten mały komunikant, jak i ta duża hostia jest przeistoczona w rzeczywistego Chrystusa, który jest dla tego dziecka tym pokarmem niebieskim. Myślę, że to ćwiczenie zawsze i z opłatkiem, pamiętam, były takie próby, żeby dziecko doskonale potrafiło to rozróżnić, czyli właściwie te dwa czynniki, z jednej strony umiejętność kochania, którą wynosi z domu, dlatego zawsze w tym przygotowaniu do wczesnej komunii jest wymóg tego właściwego przygotowania religijnego w domu i ten element rozróżnienia chleba eucharystycznego od opłatka. To są te dwa czynniki, które są podstawowe. Reszta, przygotowanie i tak dalej, jest moim zdaniem drugorzędne. Więc jeśli chodzi też jeszcze o to rozróżnienie przyjęcia wczesnej komunii, czy w tym takim czasie powszechnie uznawanym, to myślę, że dobrą praktyką jest to, co przynajmniej myśmy doświadczyli, co obserwujemy też również w przygotowaniu naszego wnuka, bo właśnie za parę tygodni też wnuk będzie przystępował do takiej wczesnej komunii, że ta uroczystość jest realizowana wyłącznie w najwęższym gronie rodzinnym. Nie ma w tym dniu prezentów. Nie ma w tym dniu prezentów. Prezenty dziecko dostaje przy innej okazji, albo na przykład może to być nawet w rok później, w rocznicę tej uroczystości. W naszej parafii, w której szły nasze córki, było tak, że dzieci przystępowały do wczesnej komunii w Wielki Czwartek. W związku z tym trudno było jakąś wielką imprezę, to był Wielki Tydzień. Natomiast uroczystość rodzinna z takim uroczystym obiadem odbywała się w drugie święto wielkanocne. Czyli dziecko już przeżyło to wszystko, to było dla niej to pierwsze przeżycie w jak najpełniejszy sposób, a potem było spotkanie, jak gdyby rodzinne, które podkreślało wagę tej uroczystości i tak dalej, ale nie było to dokładnie w tym dniu. Myślę, że jest taka szansa na rozwiązanie tego w ten sposób, żeby nie kojarzyło tego z kolejną imprezą. Tu chodzi właśnie cały czas o to, żeby istota tego została przyjęta tak jak trzeba, więc myślę, że rzeczywiście w to rozdzielenie tych prezentów od tej samego momentu przyjęcia Chrystusa, tego pełnego uczestnictwa we mszy świętej jest bardzo ważne. No ja myślę, że wtedy, kiedy dziecko przystępuje do pierwszej Komunii Świętej, no w tym tradycyjnym terminie, no i w tej oprawie, którą się powszechnie w tej chwili obserwuje, to podstawową rzeczą jest przygotowanie do tego momentu rodziców, niestety rodziców, dlatego że oni musieliby zrozumieć, że żeby udało im się podkreślić najistotniejszy element tego momentu, czyli to przyjęcie Pana Jezusa. Natomiast ta cała rzecz, żeby zeszła na plan dalszy. Jest to wysiłek, jest to też presja środowiska, niewątpliwie bardzo duża presja środowiska, Że tam licytowanie jest już nie tylko związane z prezentami, ale z charakterem lokalu i tak dalej, z wszystkim właściwie. Więc to jest pewna kwestia formacji rodziców. Myślę, że no, nie wiem, może to, co powiem, będzie źle odebrane, ale ja w wielu przypadkach zauważam, że dużo łatwiej by było tym dzieciom przyjąć tą taką prostą formę uczestnictwa w tej uroczystości pierwszokomunijnej, gdyby rodzice nie narzucali tego takiego szerokiego właśnie balansu. Bo myślę, że presja samego środowiska dziecięcego nie jest tu tak silna, jak środowiska rodziców. No teraz ostatnio nawet słyszałem o takim przypadku, gdzie rodzice postanowili wyprawić imprezę w lokalu, bo nie zauważyli, że na przykład w tym roku w naszej archidiecezji nie ma pierwszej komunii, bo jest przesunięta o rok w związku ze zmianą rozpoczęcia edukacji szkolnej, ale mówi, jak już wynajęliśmy lokal, to impreza w lokalu będzie. Prawda? Więc dochodzi do takich skrajności. Tu dziecko nie ma nic do rzeczy, ono po prostu by przyjęło we właściwy sposób, ale rodzice tutaj powodują tego typu sytuacje. Dlatego myślę, że jest to też wielkie zadanie dla duszpasterzy przy kształtowaniu postaw rodziców związanych z pierwszą komunią świętą.